Wszystkich, tak jest. On tutaj czuje się jak u siebie, pięć razy pod rząd zwyciężał, no i ma bardzo duże szanse, żeby szósty raz zrobić to samo. Zobaczymy. Artur, cały czas to podkreślam też, trenuje w szkole fechtunku Wektir, która zaczyna grupować wielu właśnie bardzo dobrych zawodników z naszych terenów. No i przynosi to coraz lepsze rezultaty. Muszę wam powiedzieć, że na Mistrzostwach Polski na Grunwaldzie, które odbyły się no niedawno w sumie, bo w połowie lipca, podczas Dni Grunwaldzkich przed inscenizacją Bitwy Grunwaldzkiej, no południe Polski, nasza grupa właśnie z Górnego Śląska, z Zagłębia, tutaj z okolic, stanowiła absolutną, absolutną krajową czołówkę, zdobywając większość, większość czołowych miejsc. Stop! Stop, koniec walki, no i brawa. Dlatego też no, bardzo cieszymy się, że, że nasi zawodnicy taki właśnie prezentują poziom. A zwycięża Artur Sendek, Bractwo Rycerskie Zamku Będzin.